Prelekcja, zapraszamy Cię, Robert, o oliwie z oliwek. Kilka słów jeszcze powiem o Tobie. Skąd wzięła się pasja do oliwy? U Roberta wzięła się z tego, że studiował pięć lat na uniwersytecie Bocconi, tak to się czyta? Bocconi w Mediolanie. Stąd ta miłość pewnie do, do, i pasja do Włoch. No właśnie, i jak nam powiedział Robert, chce być pomostem pomiędzy klientami a najlepszymi na świecie włoskimi producentami oliwy z oliwek. Tak? Można mówić oliwy z oliwek, czy po prostu oliwy?
Oliwy z oliwek jak najbardziej, tak.
Dobrze. Robert, zapraszamy na scenę.
Dzień dobry Państwu. Halo, witam serdecznie. Yy, tak jak tutaj kolega powiedział, yy, troszeczkę zwalniamy. Chciałem yy, Państwa zabrać do krainy mlekiem i miodem płynącej, do pięknych Włoch yy, i powiedzieć dwa słowa yy, o samej oliwie z oliwek. W pierwszym kroku chciałbym Wam przedstawić definicję, ale oczami takiego rodowitego Włocha, czym dla nich jest oliwa z oliwek. Myślę, że to jest ciekawy punkt widzenia. Trochę z historii, mitologii, żeby właśnie zrozumieć, jak głęboka jest tradycja samej oliwy we Włoszech. Rynek oliwny dzisiaj, co rozumiemy pod hasłem bogactwo różnorodności. I jak zostanie na koniec trochę czasu, to pokazałbym Wam proces właśnie taki przetworzenia, jakby jak to wygląda w momencie zbiorów, które właśnie się zaczęły we Włoszech i będą trwały gdzieś do końca grudnia. A więc definicja. Udało mi się znaleźć artykuł z National Geographic włoskiego z września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, zatytułowany Oliwa z oliwek, eliksir bogów. Autorka Ernie Zwindle zaczęła go od następującej pochwały oleju. Możesz go spalić, aby uzyskać światło. Możesz umyć w nim swoje ciało. Możesz nasmarować zapieszczone mechanizmy. Stanowi podstawę kosmetyków, jednocześnie służąc do kolorowania diamentów. Z jego użyciem konsekruje się królów, kapłanów, noworodków i umierających. Jest doskonałym konserwantem żywności. Podgrzany do wysokiej temperatury reprezentował genialną broń wojenną i narzędzie tortur. Ale przede wszystkim jest doskonałym składnikiem urozmaiconej diety, bogatej w witaminę E, polifenole oraz kwasy tłuszczowe omega dziewięć. Od ponad czterech tysięcy lat jest częścią kultury śródziemnomorskiej.
Ten akapit pozwala nam zrozumieć tak naprawdę, jak ważnym produktem w basenie Morza Śródziemnego jest oliwa i jak jeszcze chyba niedocenianym w tej kulturze, powiedzmy, krajów północnych i zachodnich. To jest produkt, który jest z nami od sześciu tysięcy lat. Początki oliwy odnajdujemy w Syrii i później z tego regionu trafia kolejno na wyspy Morza Egejskiego oraz wzgórza Anatolii, czyli obecną Turcję. Są też wzmianki w kodeksie Hammurabiego z tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku przed naszą erą, co też świadczy, że oliwa była popularna wśród Babilończyków, ale tak naprawdę jej rozpropagowaniem zajęli się Fenicjanie i oni właśnie gdzieś swoimi szlakami handlowymi doprowadzili oliwę do współczesnego jakby basenu Mare Nostrum, czyli Morza Śródziemnego i wybrzeży Afryki i Europy Południowej. Tak je transportowali. To są amfory oraz statek towarowy zwany Navis Onerarie, jeszcze z historii fenicyjskiej. A tutaj e, wspomnienie jakby z mitologii. Doszło do starcia Ateny i Posejdona o władzę nad Attyką. Zeus zdecydował wtedy przyznać się prawo do regionu temu z bogów, który obdarzy ludzkość najpiękniejszym darem. Posejdon po dłuższych przemyśleniach uderzył trójzębem w morze i z piany wyłonił się koń, który na zawsze został świetnym sprzymierzeńcem w bitwach. Natomiast Atena uderzyła włócznią w ziemię i w tym miejscu wyrosła roślina o srebrzystych liściach, gałązka oliwna, z której drewna ludzie zaczęli tworzyć narzędzia, a z owoców pozyskiwać oliwę z oliwek. Pożywienie, paliwo, światło, ale też lek ówczesnej ludzkości. No i mitologia y, mówi nam, że Atena jakby została jednomyślnym zwycięzcą tego, tego, tego pojedynku i w dowód wdzięczności wybudowano jej świątynię Partenon na Akropolu. Przechodząc do współczesności, jak wygląda dzisiaj produkcja oliwy globalnie? Otóż tak naprawdę mamy dwa pasy, nad zwrotnikiem raka i pod zwrotnikiem koziorożca.
Gdzie produkuje się dzisiaj oliwę z oliwek? To epicentrum jest tak naprawdę tutaj w basenie Morza Śródziemnego, ale znamy też dobre oliwy z Napa Valley w Kalifornii i już od jakiegoś czasu również Chińczycy zaczęli się trudzić produkcją oliwy. Co ciekawe, mamy dwa okresy zbiorów. W R P A i południowej Australii zbieramy oliwki w kwietniu, natomiast w basenie Morza Śródziemnego jest to, tak jak powiedziałem, listopad do, do późnego grudnia. Produkcja skupia się głównie w basenie Morza Śródziemnego. Tutaj zdecydowanym liderem jest Hiszpania, która praktycznie potraja jakby produkcję Włochów. Co ciekawe, no, wszystkie włoskie marki przemysłowe typu Monini są już tak naprawdę w rękach Hiszpanów, czyli możemy patrzeć na Hiszpanię jako ten kraj, który reprezentuje dzisiaj tą silny przemysł, natomiast Włochy próbują obronić jakby swoją tradycję, właśnie skupiając się w stu procentach na jakości. Nie traktujmy tego też dosłownie, oczywiście są bardzo dobre jakościowo oliwy z Hiszpanii, jednak to Hiszpanie wygrali po prostu ten wyścig taki przemysłowy, gdzie mają większość produkcji i, i, i przejęli wszystkie takie marki, powiedzmy, sklepowe.
A skąd ten spadek pomiędzy dwa tysiące piętnastym? A, bo to dziewięć, cztery lata, tak?
Tak, znaczy tu są, tu jest średnia, ale spadek oczywiście jest widoczny, no to jest klimat.
A, okej. Średnio.
To jest klimat, to są susze, to jest też przyczyna ogromnego wzrostu w cenie oliwy w ostatnich latach. Jeśli spojrzymy na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, oliwa na rynku takim przemysłowym kosztowała około trzech euro za litr, czyli powiedzmy przemysł mógł przyjść i kupić w cenie rynkowej za trzy euro. Dzisiaj ta cena wynosi osiem euro. Ale to jest też dobra wiadomość dla nas konsumentów, bo to, co się wydarzyło tutaj w tych latach przez ten spadek, to tak naprawdę zmniejszyła się różnica pomiędzy rynkiem premium a rynkiem marketowym, tak? Bo kupując już dzisiaj oliwy w cenie osiem, osiem euro, przemysł tak naprawdę no, nie jest w stanie bardzo mocno podciąć cenę tych producentów, którzy produkują produkt jakościowy.
Tutaj mamy niewidzialną rękę Unii Europejskiej, która też zdecydowała się wkroczyć na rynek właśnie oliwny i, i w swoim rozporządzeniu, które tam dotyczy bardziej powiedzmy produktów rolnych, wydała następującą klasyfikację oliwy. Co ciekawe tutaj, to oliwa z oliwek jest jedynym produktem żywnościowym, gdzie używa się tak naprawdę analizy sensorycznej, aby sklasyfikować ją jakby handlowo, tak? I teraz co mam na myśli? No mamy tutaj dwa, dwie duże grupy. Skupmy się tutaj na tej pierwszej, czyli oliwy z oliwek extra virgin. To są oliwy z pierwszego tłoczenia, uzyskiwane mechanicznie poprzez właśnie zgniatanie oliwek. I tutaj ta grupa ma trzech reprezentantów. Oliwa extra virgin musi spełnić wymóg kwasowości poniżej zero przecinek osiem procent. I tutaj w drugim punkcie jest ten aspekt jakby sensoryczny, gdzie zbiera się panel dziesięciu takich assaggiatore, którzy testują tą oliwę sensorycznie, żeby zobaczyć, czy ona ma jakiekolwiek wady. To jest taki, powiedzmy, no, to jest jedyny produkt, który do klasyfikacji, mówię, handlowej wymaga ingerencji nosa i, i, i jakiejś degustacji, żeby powiedzieć, czy to jest produkt super jakościowy, czy średniojakościowy, czy produkt, którego nie można sprzedać do klienta finalnego. Także no w rękach tych capo panel oraz panelistów jest tak naprawdę przychód bądź, bądź strata producentów.
I taki, takie testowanie stosuje się tylko przy oliwach, czy przy winach na przykład już nie?
Tylko, tylko wina są produkowane, nie mają jakby, mogą mieć denominazione di origine controllata, garantita, mają też swoje jakby certyfikacje, ale żadna jakby certyfikacja czy klasyfikacja handlowa nie wykluczy wina z rynku tylko dlatego, że ktoś powiedział, że ono ma wady sensoryczne, czy tam pachnie troszeczkę powiedzmy pleśnią, czy, czy, czy jest lekko zjełczałe. No tutaj w rękach jakby tych panelistów jest spora władza, a, a spora władza, no niestety, jak uczy nas historia, wiąże się też ze sporymi nadużyciami, także ten rynek jest bardzo ciekawy. I tutaj oliwa extra virgin musi być wolna od wad sensorycznych. Czyli tych dziesięciu panelistów, oni sobie zaznaczają tam od zera do dziesięciu na skali. Muszę przyznać, że jakby osobiście też jestem jednym z tych panelistów, bo jakoś bardzo mi się nudziło ostatnimi czasy, więc stwierdziłem, że zrobię sobie kurs Assaggiatore i zobaczę, co oni tam w tych panelach tak naprawdę robią.
No jest to ciekawe, dziesięć osób siedzi i mówi, ok, mam takie wady, takie wady, zaznaczam na kartce, zbiera to capo panel, wrzuca do Excela, jeśli mediana wyjdzie zero, czyli ten środkowy jakby odczyt wyjdzie zero, no to super, mamy oliwę extra virgin, tak? Jeśli wyjdzie poniżej trzech i pół, mamy oliwę virgin, a jak ktoś za bardzo popłynął i wrzuci tam za dużo czwórek, no to już mamy oliwę, której nie można sprzedać powiedzmy na rynku, tak? Ona trafia wtedy do tej grupy, czyli pozostałe oliwy. I tutaj już musi przejść procesy rafinacji, później jest mieszana z tymi oliwami jakościowymi, extra i virgin, po to, żeby uzyskać kwasowość poniżej procenta i dopiero wtedy może być sprzedawana albo jako olio di oliva, to już nie ma określenia, że ona jest z pierwszego tłoczenia, albo jako olio di salsa di oliva. No to to już jest taki produkt, powiedzmy do smażenia może, ale już na pewno nie do sałatek, tak? I teraz tyle teorii, jak to wygląda w rzeczywistości. Otóż pójdziemy do pierwszego jakby supermarketu, spojrzymy na półki, zobaczymy oliwę extra virgin za piętnaście złotych w Biedronce, może dwadzieścia pięć. Pójdziemy do winiarni, zobaczymy oliwę za sześćdziesiąt złotych. Co tu się dzieje? Dlaczego one obie są sklasyfikowane tak wysoko, a mimo tego są zupełnie różnymi produktami, tak? Pierwsza rzecz to ta władza, czyli tak naprawdę oliwy jakościowe no, przechodzą po prostu przez jakieś obiektywne, małe, lokalne panele. Oliwy przemysłowe, wszyscy capo panel jakby no, siedzą w kieszeni firm przemysłowych, więc tam często zmysły zapachu i, i smaku nagle zanika, jak wchodzą jakby oliwy przemysłowe na stół. A z drugiej strony mm, oliwy takiej praktycznej, powiedzmy, oliwy niskojakościowe są bardzo blisko tej granicy, tak? To im wyższa kwasowość, tym ta oliwa jest bardziej kwaśna, oleista, ona po prostu traci swoje walory. I to, co się dzieje jakby w świecie przemysłowym, no to ja powiedzmy jako duży producent kupuję od wszystkich rolników cysterny tej oliwy, mieszam ją, żeby ona osiągnęła poziom kwasowości zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, od razu wysyłam do laboratorium jak najszybciej, no bo ona się utlenia. Oliwa jest niestety produktem, który Bardzo szybko jakby też traci na swoich walorach. No i jak odhaczę zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, to już mam podkładkę, żeby puścić to na rynek jako extra virgin. Ale jakby cały rynek wie, że w momencie, kiedy wchodzimy do marketu i ta oliwa już przebyła jakąś drogę, powiedzmy dwóch, trzech miesięcy, gdzie z transportu trafiła na półki do magazynu, później do sklepu, no to już raczej w domu yy, mamy tą oliwę, tak? Nie ma szans, żeby ona zachowała jakby ten poziom zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć procent kwasowości po tak długim odstaniu, jakby działaniu słońca. To jest produkt, który jedynie przechowywany powiedzmy pod azotem, bez dostępu tlenu i powietrza, jest w stanie utrzymać jakieś walory, a też powiedzmy nie jest, nie jest doskonały. To co, to, co my staramy się robić jakby u nas w Slow Italy, to co roku mamy nowe oliwy, tak? Zarządzamy tak po prostu łańcuchem dostaw, żeby nigdy nie zostać z oliwą z poprzedniego sezonu, bo to jest po prostu już produkt drugiej kategorii, tak? To jest tak jak troszeczkę z rynkiem ubraniowym, gdzie po prostu powinny na te produkty być outlety, a, a wiemy, no, że w supermarkecie to jest niemożliwe, tak? Że jednak te produkty tam czasami stoją i po rok, jeśli nie są powiedzmy produktami, które bardzo szybko rotują. Tutaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda właśnie praca takich e, capo panel. E, tu jest skala, na której oceniają, tak jak mówię, właśnie w zależności, gdzie ta mediana wypadnie, czyli jeśli nie ma żadnych defektów, to mamy oliwę extra virgin, jeśli te defekty mieszczą się pomiędzy zero a trzy i pół, mamy oliwę virgin. E, powyżej trzy i pół mamy już oliwę, która musi przejść proces rafinacji, żeby trafić na rynek. Także ta oliwa świetna do smażenia, tak? W momencie, kiedy nalejemy to do sałatki, no, każda oliwa, nawet jakościowa, w procesie smażenia straci jakby swoje walory gdzieś smakowo-zapachowe. Smakowe może mniej, ale zapachowe na pewno, także oliwa virgin śmiało jakby można wejść do marketu, wziąć pierwszą, lepszą extra virgin, która już jest virgin i, i, i na tym smażyć. Bardzo wysoki poziom spalania. Także doskonały produkt do smażenia, ale tutaj, jeśli chcemy jakby w kuchni uzyskać coś więcej, no to zaczyna się jakby cała zabawa i to, do czego my się odnosimy jako bogactwo różnorodności. I, i to, co jest ciekawe w oliwie z oliwek, to jest to tak naprawdę produkt bardzo tożsamy z winem, tak? Każda oliwa ma też swój szczep.
Jest region, w którym jest wytwarzana i w zależności od tego szczepu, klimatu, gleby, ta oliwa może mieć różne aspekty jakby smakowo-sensoryczne, tak? Od północy, jak pójdziemy, czyli nad Gardą, mamy oliwy, które mają bardziej posmak, zapach świeżo skoszonej trawy, ziół. Schodząc niżej przez Toskanię i Kampanię będziemy mieli oliwy z takim smaku, zapachu dojrzałego jabłka. Puglia to jest karczoch i, i, i e, e, mandorla. Migdał, właśnie, dziękuję bardzo za pomoc. E, I później Sycylia, no to jest jakby smak i zapach dojrzałego pomidora. Także otwierając butelkę oliwy, ci paneliści są też w stanie od razu określić region. Ciężko jest trafić szczep, ponieważ tych szczepów we Włoszech jest ponad pięćset, ale powiedzmy, że te główne są do rozpoznania właśnie na, na bazie smakowo-zapachowej. I teraz Puglia, naj, Apulia tak naprawdę, bo my to wiemy po włosku i to po polsku, ale Apulia jest takim najpopularniejszym regionem oliwnym. Najsłynniejszy szczep to Coratina, to jest chyba top trzy produktów, jeśli chodzi o zawartość polifenoli. Polifenole to są jakby mm, składnik oliwy, który ma największy wpływ właśnie na te wolne rodniki i na utlenianie. Nie jestem ekspertem, mogę odesłać też do, do pisma pani tutaj profesor z, z Uniwersytetu Przyrodniczego, która bardzo ciekawie się o tym rozpisuje właśnie, jak duży wpływ mają kwasy tłuszczowe omega dziewięć i właśnie polifenole na zdrowie, na cały mikrobiom. Jest mnóstwo mm, takich podań też naukowych, które pokazują pozytywny wpływ jakby tych składników na, na zdrową, na zdrową dietę. Też nieprzypadkowo region Sardynii jest określany tym błękitną strefą, tak, gdzie ludzie dożywają tam powiedzmy stu dziesięciu lat, czy jest ten najdłuższy okres życia. On jest chyba, nie wiem, w Japonii, gdzieś w jakimś regionie właśnie i w okolicach Sardynii. No podstawą, podstawą tego jest na pewno zdrowa i zbilansowana dieta. A tutaj podstawą tej zdrowej, zbilansowanej diety śródziemnomorskiej jest właśnie oliwa z oliwek.
Mówiąc o różnorodności, właśnie Puglia, Coratina, to jest tak naprawdę jak z naszych czasów się piło trany, albo mama dawała taki wstrętny, jakiś oleisty, no to ja dzisiaj przyznam, po prostu biorę kieliszek Coratiny, tysiąc polifenoli, strzał rano taki, że po prostu naprawdę odporność wszystko podnosi. Oj. Muszę się przerzucić, przepraszam, bo za grube palce. Lazio to jest szczep Itrana. Będziecie Państwo mieli też okazję skosztować przy moim stoisku właśnie ten szczep. Później mamy popularną Toskanię i tak naprawdę naj, najpopularniejsze szczepy, czyli Frantoio, Moraiolo i Leccino. Są szczepy, które są uprawiane w całych Włoszech, nie tylko w Toskanii. I wspomniana już Sycylia, czyli ten dojrzały pomidor i tutaj jest Tonda Iblea i, i Nocellara del Belice, która też będzie dostępna właśnie u nas na, na naszym stanowisku, także w trakcie lunchu zapraszam, można czy do zupy właśnie w kieliszku spróbować, czy do jakiegoś dania sobie polać. To są oliwy, które właśnie mają za zadanie skomponować też danie, jakby wyciągnąć jego najlepsze walory, tak? Mamy oliwy delikatne, których używamy powiedzmy z owocami morza, z rybami, tak żeby utrzymać tą delikatność tych potraw. I mamy oliwy bardzo intensywne, tak jak wspomniana Coratina, które bardziej komponują się z daniami takimi zdecydowanymi, jak nie wiem, no u nas na przykład ja do grochówki leję Coratinę, a, a, a właśnie nie wiem, do, do ostrych wezmę sobie oliwę delikatną, czyli tutaj akurat w szczepach Carboncella albo Canino, tak? Lub Oliero. Z procesu tak naprawdę transformacji to jest chyba najważniejszy slajd, który chciałbym, żebyście zapamiętali i żebyśmy jakby tą jedną rzecz mogli wynieść z tej, z tej krótkiej prezentacji. Może w formie pytania, jakby na którym etapie, jeśli weźmiemy, że to jest pierwszy rząd, drugi, trzeci i tak dalej, myślicie Państwo, powinniśmy zebrać oliwkę z drzewa?
Czwarty?
Okej.
Jest starej mądry.
Okej. Ktoś jeszcze? Jakiś strzał? Przeczucie? No i tu jakby panie były między drugim a trzecim tak naprawdę, więc pani ciut za daleko, ale prawda jest, że większość zbiera tutaj. Dlaczego? No bo ona jest największa, tak? Ona jest tak napchana sokiem, że tam jest trzydzieści procent więcej oleju z kilogramu, powiedzmy, oliwek. Ale czego nie ma? Nie ma polifenoli, Nie ma antyoksydantów, nie ma wszystkich składników, które tak naprawdę swój szczyt mają tu i tu, no ale tu jeszcze powiedzmy jesteśmy na etapie, gdzie tego by się nie dało przejeść, bo nie wiem, czy kiedyś Państwo próbowaliście takiej oliwki z drzewa, ale to, tego, to, to, to nie smakuje, tak? No więc czekamy gdzieś tutaj do tego poziomu, tak? I w tym momencie jest idealny moment zbioru. Zbiory są niższe, ale za to y, wszystkie walory są na najwyższym y, poziomie. No i tak wyglądają te zbiory, które się zaczęły. Myślę, że jest to fajne doświadczenie, jeśli kiedyś Państwo będziecie mieli okazję w okresie właśnie między październikiem a, a, a grudniem być we Włoszech, to zapraszam do kontaktu, jakby chętnie Was umówię z którymś z naszych producentów, żeby tak wejść jakby w ten rejon i zobaczyć, jak to wygląda. To jest taka dość romantyczna historia tych ludzi, którzy tam to ręcznie zbierają, później piją wino, próbują tej oliwy i, i, i przyjemnie w tym uczestniczyć. Myślę, że to jest na pewno bardzo fajny aspekt spędzenia wakacji, powiedzmy jednego dnia, żeby się tak zupełnie odłączyć od, od tego pędzącego świata i tak właśnie sobie pójść, zebrać oliwki, napić się dobrego wina, spróbować dobrej oliwy. Ten, ten etap tutaj naprawdę zbiorów jest no, fantastyczny. Po zbiorach tak naprawdę no bardzo prosta rzecz. Wszyscy robimy to w domu rano, sok pomarańczowy, my po prostu musimy to najpierw oczyścić, ściągnąć jeszcze jakieś pozostałe listki. Tutaj to jest jakby przeszłość, to już jest nowoczesny styl. Tutaj je rozdrabniamy. Są takie maszyny, które mają młoty w środku i po prostu uderzają cały czas w te oliwki. Stąd trafia to do takiej ugniatarki, która po prostu to mieli, mieli ciągle, żeby gdzieś te, te oliwy złączyć jakby w jedną, w jedną taką pulpę. Ta pulpa później trafia do takiego nowoczesnego urządzenia, które kręci się super szybko i właśnie przez działanie siły odśrodkowej wszystkie części typu woda, et cetera wychodzą jakby na zewnątrz, a w tej środkowej części zostaje oliwa. Tam jest pociągnięty taki malutki wężyk i jakby wyciąga tą oliwę prosto tutaj już do wirownicy i później filtracja i przechowywanie pod azotem. Od zbioru do końca Myślę, że z dwie godziny. W dobrym jakby gospodarstwie, tak? No bo mówimy też, mamy gospodarzy, którzy mają dwa drzewka, zbiorą, za tydzień zaniosą, ktoś im tam to zrobi w jakiejś spółdzielni i potem sprzedają, mówią, że to jest najlepsza włoska oliwa, no ale niestety tak nie jest, no bo jakby pewne etapy procesu muszą być zachowane w takim rygorze czysto powiedzmy technologicznym i tak to, tak to gdzieś wygląda w nowoczesnych, w nowoczesnych olejarniach, z którymi my współpracujemy. Są maszyny, które, nie wiem, no to są inwestycje rzędu dwa do pięciu milionów euro, tak? Przełom lat sześćdziesiątych przychodzi Antonino do swojego ojca, dziadka, mówi: słuchajcie, potrzebuję pięć milionów euro, żeby zainwestować w sprzęt i będziemy zbierać dwa miesiące wcześniej i produkować trzydzieści procent mniej. Na co ojciec i dziadek mówi: zwariował. Chcesz, żebyśmy poszli z torbami? On mówi: nie, to jest jakby przyszłość. Jeśli chcemy konkurować na rynku, musimy dać jakość i podniesiemy wtedy też za jakością cenę. No i to jest właśnie ten, ta subtelna jakby różnica, że te wszystkie olejarnie, one obok tradycji, która często sięga, nie wiem, nawet stu lat, właśnie zdecydowały się na ten dość radykalny krok inwestycyjny i, i poniosły ogromne, ogromne ryzyko, żeby przenieść to jakby na, na taki kolejny etap. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że coś niecoś udało mi się przekazać z tej historii olejarskiej. Zapraszam serdecznie podczas lunchu, żeby spróbować, bo to jest chyba najlepszy moment. Tak naprawdę można gadać, gadać i gadać, a, a, a produkt mówi sam za siebie i myślę, że, że jakby tą nowoczesność i, i tą tradycję doskonale czuć właśnie w produkcie, tak? Że, że tam niczego, niczego tak naprawdę nie brakuje. Dzięki piękne.
Dziękuję bardzo. Jak widać po Antonio, warto ryzykować w życiu.
Tak jest, tak jest.
To też jest przesłanie dla Was, marketingowców. Ale dziękujemy Ci, Robercie, bo dzięki Tobie wyrwałeś nas trochę z tej, z tej marketingowej podróży. No i tutaj też chcemy Wam zasugerować, że, że wiem,